Witam w moim skromnym warsztaciku. Dzisiaj zajmiemy się takim szperaczem. Jest to szperacz przystosowany do działania z bateriami Parkside. Tu pięknie świeci i tak dalej. Jest w nim tylko jeden mały problem. Nie ma zabezpieczenia przed nadmiernym rozładowaniem. Bo jak wiemy lub nie wiemy, te akumulatory same w sobie nie mają zabezpieczenia przed nadmiernym rozładowaniem. Więc dzisiaj sobie spróbujemy dorobić takie zabezpieczenie. W internecie wyszperałem sobie taki schemacik. To był schemat do zabezpieczenia akumulatora dwunastowoltowego. Tu kolega Edward pomógł mi go przerobić na te dwadzieścia jeden woltów, czyli w sumie tutaj tylko jest dodana jedna dioda Zenera osiemnastowoltowa. I tak, tutaj mamy rezystor sześćdziesiąt osiem kilo, ja dałem pięćdziesiąt kilo, też może być. Tutaj mamy dwa cztery ohma, ja dałem trzy ohmy, jak najbardziej może być. Resztę już zostawiamy tak jak jest. No i zrobiłem sobie taki doświadczalny układzik na razie na pająka. I tu oryginalnie mamy użytą lampę dziesięć R zero pięć jeden sześć jeden cztery zero. Zakupiłem dokładnie taką samą. I tak wracając jeszcze do schematu, tym potencjometrem pięćdziesiąt kilo regulujemy wartość napięcia, kiedy lampa ma się wyłączyć, a tym rezystorem trzy megaohmy regulujemy histerezę, czyli kiedy ma się podobno, ponownie załączyć. I tutaj zasymulujmy sobie jego działanie. Mamy dwadzieścia jeden woltów, jedziemy w dół. dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście. Przy czternastu się wyłącza. I teraz piętnaście, szesnaście i przy szesnastu się włącza. Jak dla kogoś za nisko, można sobie to tym potencjometrem pięćdziesiąt kilo wyregulować. No to robimy płyteczkę. Całej metody termotransferu nie będę omawiał, powiem tylko w skrócie, że na śliskim papierze drukujemy sobie nasz wydruk. Przykładamy do wcześniej przygotowanej płytki i prasujemy żelazkiem. Filmik, w którym bardziej szczegółowo pokazywałem metodę termodruku, to wrzucę w opisie. No i co nam tu wyszło? Lepiec się rozpuścił. No i wszystko nam ładnie przelazło na drugą stronę. Teraz widzimy pewne niedoróbki, na przykład tutaj się troszkę gdzieś obkruszyło, tu się obkruszyło. I w tym rejonie tutaj będzie więcej elementów, bo dojdzie nam jeszcze dioda, więc sobie to odpowiednio poprawię mazaczkiem. Myślę, że tak już mogłoby zostać i wrzucamy do kąpieli trawiącej.
No i mamy naszą płyteczkę. Pewnie jak od razu zauważycie, trochę to spieprzyłem, bo to powinienem wydrukować w odbiciu lustrzanym, a tak to wyszło mi to wszystko na odwrót. Ta płytka jest przygotowana pod elementy S M D, więc na tej płytce nie będzie się dało osadzić elementów S M D, bo wtedy nam się tutaj te nogi zamienią miejscami. Jak również tutaj w tym T L cztery trzy jeden wszystko będzie na odwrót. Niestety nie mam w tym momencie dostępu do drukarki laserowej, bo to musi być na drukarce laserowej oczywiście. Więc drugiej płyteczki sobie nie zrobię, ale też nie mam wszystkich elementów S M D potrzebnych, więc i tak nie zakładałbym elementów S M D. No więc jakoś to sobie urzeźbię, no ale jakbyście coś takiego robili i byście zrobili sobie wydruk lustrzany, no to obsadzenie elementów tutaj już jest prościzna. No ja będę musiał coś wykombinować. No i tak to urzeźbiłem. Oczywiście to nie ma tak wyglądać, bo tak jak mówiłem, wszystko ma być pod S M D. Ten P R-ek może być jeszcze mniejszy. Tutaj tylko z tych elementów, które muszą być przewlekane, no to musi być ten kondensator. A resztę wszystko może być S M D. Także docelowo to powinno wyglądać troszkę inaczej. No ale jest co jest. No zobaczmy, czy to będzie chciało działać. dwadzieścia jeden woltów daje. Dobra, działa. Już jest dobrze. dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście, siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć. Czyli na razie nam nic nie reguluje. Czyli na czternaście spróbujmy to ustawić. Dobra, zgasło. Na szesnaście wstaje. To jeszcze raz od góry. dwadzieścia jeden, dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście. Przy trzynastu teraz gaśnie. Teraz trzeba to jakoś delikatniej poustawiać.
Założyłem P R K czterdzieści siedem kilo, bo taki miałem. I to pewnie będzie się na nim ciężko regulować. Ale nie dlatego, że ma taką wartość, tylko że jest, tylko że jest takim kurde dziadem niedokładnym. O tym się oczywiście lepiej ustawia. A tu będzie troszkę zabawy. Mam osiemnaście, siedemnaście, szesnaście, piętnaście. Przy piętnastu nam gaśnie. Przy, przy siedemnastu się zapala. Tak żeśmy chcieli? Nie, przy czternastu miało gasnąć. Dobra, myślę, że mamy to. Mamy dwadzieścia jeden woltów. Zjeżdżamy w dół. dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście i gaśnie. piętnaście i szesnaście się zapala. Trzeba tak bardzo precyzyjnie tym P R-kiem regulować, tak dokładnie o mysi włos, ale jesteśmy w stanie ustawić wszystko to, co chcemy. Oczywiście można też zastosować potencjometry wieloobrotowe, precyzyjne, wtedy ustawianie jest dużo łatwiejsze. No i teraz ten układzik musimy gdzieś tutaj zmieścić. I tak sobie wymyśliłem, że może tutaj dorobię, dodrukuję jakieś pudełeczko, coś tutaj będę kombinował, ale potem sobie wymyśliłem, że przecież ja też bym chciał taką lampkę, więc zaprojektowałem całą tą stópkę od nowa. To jest mój projekt. Troszkę się różni, ale nie bardzo. No, wykonanie może troszkę gorsze. Ta moja drukarka to taka jest, jaka jest. Ta widać, że była jakaś przemysłówka fajna. Ale działa, wszystko ładnie się zapina, odpina. Konstrukcja jest bardzo prosta. Tu jest przełącznik, otwór na śrubę. I tak to sobie wygląda. I oczywiście to jest taki wstępny prototyp. Tutaj piny mamy wykonane z takiego styku jakiegoś tam. No ja wymyśliłem, że zrobię to sobie po prostu z blaszki tej do zgrzewania grubości zero przecinek trzy zgiętej na dwa razy, czy tam stalowej, czy niklowej, to już bez różnicy. Tutaj po prostu to wtopiłem i działa jak tralala. I teraz jak już wiem, jakiej to wyszło grubości, to mogę sobie tutaj doprojektować jeszcze na to tą górę. No i projekcik z wnęką na układ już jest gotowy. Tak to sobie wygląda. Tak wygląda oryginał dla porównania. No to składamy dziada.
No dobra, umęczyłem to. Zobaczmy, czy to jeszcze działa. Niby działa. No i zobaczmy, czy tam się to nie rozregulowało w międzyczasie. Ma świecić. dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście gaśnie. Kurwa, miał gasnąć. No, coś tam się popierdoliło. Mamy stroboskop. Uwaga, będzie stroboskop. Uwaga, będzie stroboskop. Powiem tyle, coś tu się popierdzieliło i to ostro. Schodzimy na dół z napięciem, ale teraz dziesiątki voltów. A może tak było od początku, nie wiem. Przedtem przechodziłem po całościach voltów, a teraz idę po dziesiątkach. szesnaście siedem, szesnaście sześć, szesnaście pięć, szesnaście cztery, szesnaście trzy, szesnaście dwa, jeden, szesnaście, piętnaście dziewięć, piętnaście osiem, piętnaście siedem, piętnaście sześć, piętnaście pięć, piętnaście cztery, piętnaście trzy, piętnaście dwa, stroboskop. piętnaście jeden, stroboskop. piętnaście, czternaście dziewięć, stroboskop. czternaście osiem, czternaście siedem, czternaście sześć, czternaście pięć, czternaście cztery, czternaście trzy, no dobra, idziemy w górę. czternaście pięć, czternaście sześć, czternaście siedem, czternaście osiem, czternaście dziewięć, piętnaście, piętnaście jeden, piętnaście dwa, piętnaście trzy, piętnaście cztery, piętnaście pięć, piętnaście sześć, piętnaście siedem, piętnaście osiem, piętnaście dziewięć, szesnaście, ale mamy piękny stroboskop. szesnaście jeden, szesnaście dwa, szesnaście trzy, szesnaście cztery, szesnaście pięć, szesnaście sześć, szesnaście siedem, szesnaście osiem, szesnaście dziewięć. Czyli wychodzi na to, że będzie część druga tego filmu. Jak macie jakieś pomysły, o co to chodzi, komentarze są wasze. Na dzisiaj dziękuję, pozdrawiam.